Nadszedł czas, by przyjrzeć się diabelstwu łypiącemu spod oka w postaci trzech albumów z Fallen Temple. Zapraszam do oglądania i słuchania. Ten odcinek otworzymy Monstraat. Zespół powstaje w dwutysięcznym roku w Szwecji i parają się klasycznym black metalem w jego tradycyjnej formie. Pierwsze demo Transylvanian Demon Goat publikują w roku założenia. Do roku dwa tysiące dwunastego wydają parę pomniejszych wydawnictw, zaś debiutują w roku dwa tysiące trzynastym albumem self-tytułowym. W dwa tysiące siedemnastym publikują pełniak Sight and Scepter, zaś w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym wychodzi kolejna płyta, o której będzie ten odcinek, czyli Death Upon His Bell. To dwóch członków, J L odpowiedzialny za paszczenie oraz J M odpowiedzialny za całą zawartość instrumentalną. Muzyka na albumie jest bardzo ascetyczna, ale nie pozbawiona, jak to w szwedzkim graniu, swoistej melodii, która cały czas jest gdzieś tu obecna. Wokale zaś są wisielcze, pełne gnijącego charkotu oraz rozkładu. Widać, że chłopaki fascynują się pierwotnym gniewem, składając hołd mistrzom gatunku. Bo tak, proszę Państwa, właśnie powinien brzmieć black w swojej pierwotnej, nienaruszonej formie. Tnące tremola, brud, tempa średnio szybkie, umęczone wokalizy oraz pesymizm tworzą tę pełną nienawiści atmosferę. Koncept dopełniają również teksty poruszające tematy związane z ciemnością. To trzydzieści trzy minuty szaleństwa przy pełni księżyca. I wiecie co, w całym tym zalewie świetnie wyprodukowanych płyt, tak dla odświeżenia umysłu, warto sobie przypomnieć od czasu do czasu, skąd tak naprawdę to wszystko się wzięło. A wzięło się z brutalności. I tutaj właśnie to otrzymujemy. Defunto, po włosku zmarły, to zespół z Kostaryki powstały w dwa tysiące osiemnastym roku w San Jose. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym nagrywają demo, zaś w dwa tysiące dwudziestym czwartym epkę pod tytułem El Presagio, czyli Zły Omen. Te dwa materiały zostają wydane na C D przez Fallen Temple. Na kompilacji znalazły się po cztery utwory każdego z materiałów. Chłopaki wykonują wręcz jaskiniowy doom metal z elementami death. Jest niesamowicie powolnie, a te żółwie tempa nawiedzają grobowe pomruki Tomila, który jest również perkusistą. Ale co ciekawe, co jakiś czas z tej katakumby wyłania się kobiecy głos, który jest jakby zapomnianym duchem przeszłości. Gitary wygrywają ponure i smętne melodie. Jest duszno do tego stopnia, że krztusimy się aż od tej sadzy zalegającej w muzyce. Czasem doświadczamy nokturnalnych klawiszy, które podbijają jeszcze klimat śmierci, którego jest tutaj tyle, że tylko iść się powiesić. To jeden z najbardziej przygniatających albumów, które słyszałem w życiu. To nawet nie głaz, to cała góra, którą zostajemy przyciśnięci do ziemi, do granic wytrzymałości. Oba materiały brzmieniowo nie różnią się zbytnio od siebie, więc nie ma co ich rozbijać na atomy.
To najgłębsza grobowa pieczara, która odbija się echem od lepkich od krwi ścian. Buczy to i dudni w uszach nawet po wypełnieniu się rytuału. Teksty to filozoficzne opisy destrukcji, samotności oraz grozy. Jeżeli chcesz zrozumieć, czym jest prawdziwy doom metal, zacznij od słuchu Defunto, a wszystko inne stanie się igraszką. Na zakończenie tego odcinka przedstawię Wam split Mordhell i Dimidium Mei, co po łacinie znaczy połowa mnie. Krążek ukazał się w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Pierwszą kapelą ukazującą swe piekielne oblicze jest Mordhell, założony w Poznaniu w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Pierwsze demo Sadistic Pleasure wychodzi jeszcze w roku powstania, zaś w roku dwa tysiące ósmym debiutują albumem pod tytułem Grim, Old and Evil. W dwa tysiące jedenastym ukazuje się album Suffer in Hell, zaś w roku dwa tysiące dwudziestym Graveyard Fuck. Publikują również kilka pomniejszych wydawnictw. Muzyka zespołu to bardzo surowy black metal, zahaczający swoją stylistyką nawet o pierwszą falę blacku. Brzmienie jest piwniczne, które jak najbardziej pasuje do tej stylistyki. Mam wrażenie, że swoim muzycznym jadem chcą wszystkim pokazać faka. W chaosie tej destrukcji i zniszczenia, jakby z innego wymiaru, co jakiś czas pojawiają się nawet rozmyte pady klawiszowe. Wokal nekrofiliaka jest jakby głosem trupa, który właśnie powstał, żeby pożreć cię żywcem. Gitary zaś podrzynają gardło swoimi dość chwytliwymi riffami. Całość zamyka ambientowe intro z ekstatycznymi jękami siostry zakonnej, która z ojczulkiem uprawia swoje niecne perwersje. Druga część tego splitu należy do Dimidium Mei, którzy to powstają w Bytomiu w dwa tysiące szóstym roku. Debiutują w dwa tysiące dziesiątym roku albumem Flames of Hatred. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym wychodzi kolejny pełniak pod tytułem Devil's Tale. My zaś zajmiemy się dzisiaj opisywaną kompilacją, która wychodzi w dwa tysiące dwudziestym piątym. Ta część zaczyna się podniosłym intro, po którym następuje atak wręcz heavy metalowych gitar prowadzących oraz wściekłego wokalu Fulmineusa, który całą swoją złość wypluwa po polsku. Tu już jest bardziej melodyjnie i mniej garażowo, a samą muzykę określiłbym hate and rollem z domieszką szwedzkiej melodyki. Nóżka sama chodzi pod stołem w rytm infernalnej rytmiki. Teksty są antychrześcijańskie i antyreligijne, zwracające swoje oblicze w stronę księżyca i ciemności. Fajnie się tego słucha, bo muza jest z biglem, cały czas gna do przodu, napędzana solidnym riffowaniem. Dimidium Mei dedykują tę część splitu Romkowi Kostrzeskiemu, więc tym bardziej warto mieć ten split na półeczce.
Tradycyjnie zapraszam do zapoznania się z albumami prezentowanymi w tym odcinku. Może znajdziesz coś wybitnie dla siebie. A teraz daj suba, łapkę w górę, jakiś strategiczny komentarz. Jeżeli na tyle Ci się podoba to, co robię, że chciałbyś mnie wspomóc, pod filmem są stosowne linki. A teraz zapraszam do oglądania kolejnego odcinka. Cześć!